Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Edyta Górniak znów jest zakochana. Wiemy w kim. Jeszcze kilka miesięcy temu Edyta Górniak mówi ba, kreska e w jej kreska życiu nie ma miejsca dla M kreska czyzny. Gdy jednak wiosny za spraw wspólnych znajomych na jej drodze pojawi się przystojny biznesmen, szybko zapomnia ba, kreska e planowa ba zosta wieczny singielk. Zauroczyli się sobie z wzajemności. Mateusz natychmiast uwiódł Edyt swoj czuboci. Od razu te kreska polubił go jej syn. Jest tak S Z C Z, liwa, kreska E mok baby przenosi góry, mówi faktowi informator. Pono M kreska czyzna nie patrzy na Górniak jak na gwiazd, a sprawy związane z show biznesem w ogóle go nie interesuj. Edyta cieszy się, kreska E Mateusz widzi w niej kobiet, a nie piosenkark, przy której mo kreska na zabbysn zdradza znajomy piosenkarki. Co więcej, Górniak jest pod wrakeniem zaradności swojego nowego partnera. On ma dopiero trzydzieści cztery lata, a ju kreska dorobi świetnie prosperującego biznesu. Edycie bardzo to imponuje. Ru kreska nicy wieku w ogóle między nimi nie czu, zapewnia nasze źródło. Gratulujemy.